Jest optymalnie w tej chwili, to jest odbicie gdzieś na Grenlandii, takie mam wrażenie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Proszę, Seba.
No tak, u mnie to stabilnie, stabilnie Pablo, cały czas dziewięć, nawet dziewięć plus dziesięć, plus dwadzieścia, różnie to. A zobaczymy teraz, jak Piotrek idzie, Piotr.
Okej, okej, no zobaczymy, jak to tam Sebastian do ciebie dolaty, będzie dolatywać. No ja cię teraz odbieram tak pięć siedem, pięć siedem, ale cały czas stabilny sygnał, także modulacja też dosyć ładnie, głośna i wyraźna.
A no u mnie teraz y, sygnałowo znowu koło dwójki, trójki, różnie tak. A pływa sobie troszkę, no ale grunt, że się słyszymy, no to najważniejsze, tak.
No dokładnie, dokładnie potwierdzam. No ostatnio robiłem łączność z... E, czekaj, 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 no a Marek, Marek, trzysta dziewiętnasty Dywizjon, no, no to on bardzo ładnie, bo plus dwadzieścia decybela. Ja miałem u niego, no u mnie praktycznie cały czas. E, na YouTube chyba jest wrzucone, jak się nie mylę, chyba wrzuciłem filmik, jest nagranie właśnie z tej łączności, nie? Jak to szło. To ładnie, ładnie szło, e, właśnie na, w jego stronę tam szło, no i w odwrotną też ładnie szło, także widzisz. No, yy, ale z twojego sprzętu też ładnie idzie, antenka, tak jak mówisz, na poddaszu, tak, od, odwrócona tylko V teraz masz, no ale ładnie to idzie, ładnie to idzie.
No ja mam wrażenie, że Marek to musi chyba coś z anteną zrobić, bo u niego wszyscy mają plus dwadzieścia. <laughs> Oczywiście tak żartem. E, natomiast no, ciągle słyszę, że u niego każdy plus dwadzieścia, plus dwadzieścia. Przedwzmacniacz mówiłem mu, żeby wyłączył. <laughs> Albo zmniejszył gaina, bo, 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 bo no, antena u niego bardzo dosyć, jak na tego Maxana, to bardzo, bardzo sprawna antena, może dlatego.
No, być może, być może, no mówię, yy, nie wiem, czy, czy on oglądał film, czy nie, bo tam miał sobie później zobaczyć na YouTube, bo mówiłem mu, żeby wpisał sobie mój znak yy, i swój, no to powinien tam wyłapać filmik. A nie wiem, czy oglądał, czy nie, bo, bo nie miałem z nim tutaj więcej już łączności, także go już nie słyszę w eterze. A którego nie słychać, pewnie być albo zajęty, albo co, bo nie słychać go tutaj w eterze. Przeskanowałem wszystkie kanały, tylko na tym jednym kanale właśnie wyłapałem, że rozmawiacie.
A Piotrek coś mi przysiadł, Pawlu, nie wiem jak u ciebie, ale u mnie przysiadło dosyć mocno.
Nie, nie, u mnie jest cały czas stabilnie. Piotrek piątka, piątka bez problemu, ale mieliśmy jakąś stację tutaj. Jeżeli jest Marek trzysta dziewiętnaście, Oskar Sierra zero siedem trzy, zapraszamy serdecznie. Marek, mikrofon wolny. Marka nie ma, była jakaś stacja inna. Zapraszamy, znak lub miejscowość. Brawo Delta sześć cztery zero, ile dobrze zrozumiałem, proszę.